Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witamy Was w nowym vlogu. Dzisiaj jesteśmy w wersji oczywiście domowej i dzisiaj
Będziemy piec ciasto. Znaczy może piec to za dużo powiedziane, będziemy je robić, przez co będzie na zimno.
nasze pierwsze. Robimy 3 bita, ciasto 3 bit, zobaczymy, jak nam wyjdzie.
Tak. Ale ja jestem tak ciekawy tego ciasta. Widzieliśmy je na Instagramie u jednej dziewczyny. No i tak pysznie wyglądało. Mimo że jestem na redukcji, to będę musiał to porządnie spalić.
No, ciasto jest bardzo, bardzo niezdrowe i bardzo kaloryczne, także... Ale na święta i są święta, można.
Więc tak, to będzie zamiast... No to zabieramy się do roboty. Zobacz, jak chcesz coś powiedzieć.
<laughs> Było beznadziejne przejście.
Paulina ostatnio urosła w ten tydzień w sumie ponad... No ile to będzie? Z 30 centymetrów?
Pół metra.
A taka jest prawda.
<laughs> Niestety nasze nagrywanie nie jest wcale takie proste, jak może się wydawać, bo nie możemy razem stanąć przed kamerą i...
Tak, albo musimy siedzieć, no albo właśnie teraz wzięliśmy krzesło, chyba tak będziemy robić.
A więc tak jak mówiliśmy, będziemy robić ciasto 3 bit. Ja ostatnio musiałam sobie kupić jeszcze formy na ciasto. To będzie do chlebka bananowego, a to będzie forma na ciasto. Niestety żadnych nie miałam w domu, bo ja jestem kiepska, jeśli chodzi o pieczenie, więc mam nadzieję, że przynajmniej ciasto na zimno mi wyjdzie. Składniki, jakie będą nam potrzebne, no to na pewno herbatniki, bardzo dużo herbatników, bo wszystkie piętra będą tymi herbatnikami oddzielone, z tego co kojarzę. I na pewno masa krówkowa, dlatego ciasto jest takie mało fit. Nie jemy takich rzeczy na co dzień, przynajmniej Dominik nie je, bo ja to różnie. Ja lubię słodycze, także nie mogę się doczekać, jak to ciasto wyjdzie, więc robimy.
Działamy. Ciasto się tak prezentuje, no wygląda smacznie.
Bardzo smacznie.
Bardzo, no. To jest ta krówka, budyń, jest śmietana, no i czekolada taka pokruszona u góry.
Nie wiecie nawet, jak musiałam się powstrzymywać, żeby nie zjeść tej czekolady, <laughs> która ma pójść na górę.
Już zjadłaś jedną.
Już jedną zjadłam, ale...
I to sama całą czekoladę Paula zjadła.
Nie, nie, bo ja miałam migrenę i musiałam zjeść.
Całą.
Dopiero wyłożyliśmy blachę papierem i już pojawiają się pierwsze wątpliwości. <laughs> To na pewno tak ma wyglądać. Ale dobra, tak, mamy najpierw...
A jakby się rozwaliły te herbatniki.
No to mamy ich bardzo dużo, więc myślę, że wystarczą. Układamy herbatniki na całą blaszkę jako spód ciasta.
Tyle? A jakbym tak ułożył, czekaj.
Tak.
Czyli dobrze jest, tak?
Na razie jest dobrze. Blachę wykładamy papier...
Czy więcej, czy tak? A czemu nie mogą być tak poukładane?
Bo te na dole się nie rozmoczą.
Ale nie o to mi chodzi.
No ja nie rozumiem.
Zdjąć te i poukładać tak, spróbować, nie?
No to spróbuj, no. Ja nie wiedziałam, o co ci chodzi. Na herbatniki wykładamy masę kajmakową. Przed otwarciem puszki można włożyć ją na parę minut do gorącej wody. Będzie łatwiej rozprowadzić. Oj, oj, oj. Ała.
O.
No tak. Wygląda pysznie.
<laughs> Na razie są ciastka tylko. Ile to myślisz, musi tak stać się ciepłej wodzie? Jezus, jesteśmy beznadziejni w robieniu ciasta. Mam nadzieję, że to się uda.
Tak, trochę przelałem.
Bo teraz mamy rozłożone herbatniki na sam spód. Na to ma iść masa kajmakowa, więc trzymamy ją w ciepłej wodzie, żeby było ją łatwiej rozprowadzić.
Było łatwo rozprowadzić to.
Następnie na masę kajmakową idzie kolejna warstwa herbatników i na kolejną warstwę herbatników idzie budyń. O, ładnie, no.
Może jeszcze tutaj
Bo to musi być takie dosyć równomierne, nie?
no. No nie dosyć, to tak. Z miarką, z poziomicą to będę robił. Dobra, zrobiliśmy już budyń i wlewamy.
Wymieszaliśmy go z masłem.
Wygląda pysznie i tak ładnie pachnie. Robimy ostatnią warstwę, czyli bita śmietana. Potem sypiemy jeszcze czekoladą.
Ciasto prawie gotowe i idzie do lodówki. Zobaczymy. Będzie dobre.
Myślę, że tak, bo to w sumie nie było trudne.
Tak ostatecznie prezentuje się nasze ciastko. Wyszło bardzo dobre, także polecam zrobić sobie ten przepis. Jeśli chodzi o przepis, to podam Wam go w opisie. Jak widzicie, pół blachy już jest zjedzone. Oczywiście nie tylko my to zjedliśmy, ale też rozdaliśmy. Polecam zrobić, bo łatwe. <laughs> Także dla wszystkich ludzi, którzy nie są wprawieni w robienie ciast, myślę, że warto zacząć właśnie od tego, tak jak zrobiliśmy to my. Niestety nie mogliśmy sobie w tym roku ozdobić mieszkania na święta wielkanocne, no bo wszystko jest pozamykane, a my nie wychodzimy z domu, więc jedyne co nam zostało to zasadzenie rzeżuchy. Już powoli kiełkuje, także nie mogę się doczekać, aż w końcu urośnie. Ja zawsze w domu rodzinnym miałam rzeżuchę na święta wielkanocne, także i tym razem też musiało tak być. Właśnie przyszła Dominikowi paczka z Prozisa.
Suplementy diety i nie tylko. Mamy wafle ryżowe, serowe. My wszystko uwielbiamy serowe. Paula chipsy, ja wafle ryżowe. Tu wziąłem nam dwa razy takie, no takie cukierki z czekoladą.
O, wziąłeś cukierki zero.
Znaczy no nie są takie 00, bo po prostu mają mniej kalorii. Ale to jak wiadomo, jak zjemy 10, to i tak będzie tak.
Bardzo mi smakują. Ja jem zawsze całą paczkę.
Mam buty. Jestem ciekawy, czy przyszły dobre, bo miesiąc temu zamówiłem <laughs> rozmiar mniejsze i wziąłem jeszcze raz je po prostu. No tamte prawdopodobnie komuś oddam. Tak wyglądają.
Ładne są, no. Musisz przymierzyć.
No, zobaczymy.
I co tu jeszcze mamy? Pizzę! Ta pizza jest przepyszna, serio. Uwielbiam ją. Jeszcze białka jaj, tego akurat często używamy. Jak robię jakieś jajecznice czy cokolwiek, to zawsze tego białka trochę dolewam do tych jajek. A to jest batonik?
Tak.
O, mnie takie rzeczy interesują bardziej.
Tu mam taką...
<laughs> Witam Was teraz. Nie, no już się witałam.
Teraz przejdę do trochę bardziej babskiej części filmiku. Chciałam Wam pokazać parę rzeczy, o które mnie pytacie. Serio mnie pytacie. Po tym jak dodałam to zdjęcie na Instagrama, dostałam bardzo dużo wiadomości, jak zrobiłam te fale. Mianowicie nie robiłam warkoczyków, tylko mam falownicę. Być może widzieliście filmik o tej falownicy na moim Instagramie, bo nagrywałam jej test już jakiś czas temu, natomiast filmik wcale nie jest tak daleko. A więc ja mam taką falownicę z Babyliss. Wygląda ona tak. Nie wiem, czy są jakieś różne modele, czy nie. Ja pamiętam, że trochę się jej naszukałam, bo jak ja sobie coś wymyślę, to jestem bardzo niecierpliwa i bardzo chcę mieć to w tym momencie od razu. Chciałam kupić falownicę stacjonarnie. Na ten moment, kiedy ja chciałam ją kupić, wcale nie było to takie proste. W końcu ją dostałam i nie wiem, czy to nie była nawet ostatnia. Ale myślę, że przez internet bez problemu zamówicie. Ja nie pamiętam dokładnie, gdzie ją kupiłam, być może mówiłam to w tym filmiku, gdzie robiłam jej test, także możecie sobie sprawdzić. Zapraszam. I pokażę Wam jeszcze tusze do rzęs, jakich ja używam i trochę o tych rzęsach poopowiadam, bo też pytacie mnie, jak ja te rzęsy maluję, czy to są moje naturalne rzęsy, czy sztuczne. A więc ja już długo, długo nie przyklejam sztucznych rzęs, nie doklejam rzęs na pasku, bo też był taki moment, kiedy to robiłam. Teraz po prostu maluję rzęsy tuszem do rzęs i są to moje naturalne rzęsy. A więc jeśli chodzi o to, jak ja te rzęsy maluję, to jest to trochę bardziej rozległy temat, bo ja stosuję parę tuszy do rzęs. Wydaje mi się, że niekoniecznie znaczenie ma to aktualnie, jakich tuszy używam, ale w jaki sposób maluję te rzęsy i jakie one mają szczoteczki. Na samym początku ja przede wszystkim używam zalotki. Nie ma dnia, żebym nie użyła zalotki. Moje rzęsy są raczej takie, wiecie, proste, więc nie są one w żaden sposób podkręcone, także jakbym sobie je tak po prostu pomalowała, to na pewno nie byłoby takiego efektu, jaki mam teraz. Także używam zalotki, to jest jakaś taka zwykła zalotka z Rossmanna, ale całkiem dobrze mi się sprawdza, także jestem z niej zadowolona. I tak jak mówię, używam zalotki zawsze, za każdym razem, codziennie. Bardzo ważne jest, żeby tej zalotki używać przed malowaniem rzęs. Jak te rzęsy pomaluję, to już zalotki nie używam. Mówię o tym dlatego, że widziałam, że niektórzy tak robią. W ostatnim vlogu pokazywałam Wam w paczce ten primer do rzęs. Zaczęłam go testować. Czy on jakoś specjalnie podbija tą czerń? Chyba taka jest właśnie jego rola, bo tak przynajmniej było napisane w pudełku, w którym dostałam tą paczkę. Nie wiem, moim zdaniem wszystkie tusze są po prostu czarne, także nie wiem, czy one teraz są bardziej czarne, nie sprawdzałam tego, ale całkiem dobrze sprawdza mi się jako właśnie taki primer, którym na początku układam sobie rzęsy i potem przechodzę do malowania. Jeśli chodzi o malowanie rzęs, to jest to dosyć ciekawa sprawa. Wydaje mi się, że właśnie to najdłużej zajmuje mi podczas malowania. Ale na co przede wszystkim zwracam uwagę. Ja mam tutaj trzy tusze, którymi w tym momencie się maluję. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, Nie wiem, czy mówiłam. Tak czy inaczej, ja używam tuszy, których aktualnie mam w kosmetyczce. Takie tusze i takich używam, takimi tuszami się maluję. Ale ważne jest tutaj, jakie one mają szczoteczki. Pierwszego tuszu, którego używam po primerze, jest ten. I ma on, już Wam pokazuję, taką szczoteczkę, taką dużą, miękką. Moim zdaniem taka szczoteczka nie zostawia dużo tuszu na rzęsach, ale przez to, że ma ona bardzo dużo tych włosków, jest ona bardzo taka szeroka i pełna, ładnie te rzęsy rozczesuje. I potem przechodzę do tych dwóch. Mają naprawdę super szczoteczki. Jeśli chodzi o ten tusz, to jest to moje drugie opakowanie i naprawdę jestem z niego mega, mega zadowolona. W moim wypadku taka szczoteczka super się sprawdza, przede wszystkim dlatego, że ona zostawia bardzo dużo tuszu na rzęsach. Te rzęsy widać, że ewidentnie są przede wszystkim o wiele grubsze, o wiele bardziej czarne i troszeczkę dłuższe. W zależności jak te rzęsy pomalujecie, jak ja te rzęsy maluję, to po prostu naprzemiennie używam sobie po kolei każdego tuszu. Najpierw maluję jedno oko i na jedną warstwę mokrego tuszu otwieram sobie drugi i przeczesuję kolejny raz. Potem wracam sobie do tego, żeby rzęsy ładnie oddzielić, rozczesać. I tak ciągle właśnie na tych mokrych warstwach przeczesuję sobie te rzęsy. Także ja w taki sposób maluję swoje rzęsy. Jak chcecie, to Wam pokażę to od początku do końca, jak to robię, także możecie dać znać w komentarzu. Nie wiem za bardzo teraz, jak to wszystko rozplanować. Nie wiem, czy chcecie oglądać vlogi, w których będzie zawarte coś, co na przykład Wam polecam, czy chcecie osobne filmiki jakieś tematyczne. Ale zamówiłam sobie do paczkomatu dwa produkty, na które bardzo czekam. Jeden mam już tutaj w domu. Niestety kupiłam sobie jakby zły rodzaj. Powiem Wam wszystko, o co chodzi później w tym filmiku. Mimo wszystko, że kupiłam sobie zły rodzaj, to jestem z tego produktu bardzo zadowolona, a chodzi tutaj o opaleniznę. Tanie przede wszystkim i wydaje mi się, że całkiem dobre, także ja jeszcze sobie to będę testować i potem jak będę pewna w 100%, że chcę Wam polecić i że mi się to sprawdza, to na pewno Wam powiem, o co chodzi. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że wczoraj jak leżałam sobie w łóżku, to przeglądałam sobie telefon i weszłam na swój kanał. Ja nie bardzo lubię oglądać stare filmiki, nie lubię oglądać starych zdjęć, nie lubię tak siedzieć, wiecie, i wspominać. Natomiast wczoraj byłam jakaś taka natchniona i sentymentalna, więc stwierdziłam, że zobaczę sobie stare filmiki na moim kanale. I słuchajcie, pomyślałam sobie, że może nagralibyśmy, nie wiem, czy z Dominikiem, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Nie mówiłam mu jeszcze o tym pomyśle. Ale jak oglądamy stare moje filmiki, te czasy, wiecie, ekipy z Katowic i tak dalej, no osoby, które z nami były, na pewno to pamiętają, wiem, że Wam też się to podobało. Być może chcielibyście takie coś zobaczyć, ja właśnie dzisiaj na taki pomysł wpadłam. Zobaczymy i może udałoby nam się takie coś nagrać. Dajcie znać, co byście chcieli oglądać, ja jestem otwarta, ostatnio pogoda jest Przepiękna, ja mam bardzo dużo energii, już nie mogę doczekać się poniedziałku, aż w końcu będę mogła wyjść z domu. Słuchajcie, chyba zacznę biegać. Ja nigdy specjalnie nie lubiłam, a przede wszystkim nie umiałam biegać na długie dystanse, bo mój oddech szaleje, nie umiem oddychać, jak biegam. <laughs> Nie mam w ogóle kondycji teraz, ale stwierdziłam po tym czasie, jak siedzę w domu, że może spróbuję, może się tego nauczę i będę sobie rano wstawać, chodzić i biegać. Wiecie, w moich myślach to brzmi na razie jak piękny scenariusz, ale zobaczymy. Wiem, że pierwszy dzień będzie taki, że po prostu wyjdę z bloku i przebiegnę się do śmietnika i będę już taka zmęczona, że będę chciała wracać. Może wtedy po prostu pójdę na spacer. To na razie tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. W końcu nagram zakończenie, także mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i jeśli tak, to oczywiście kliknijcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym filmiku. Mam nadzieję, że nie za rok. <laughs> Nie, no żartuję oczywiście. Raczej nie.